Hej, hej, witam serdecznie w tym rozkładzie, w którym zobaczymy sobie, co wydarzy się między Wami do końca listopada. Także też będziemy wiedzieć, czego możesz się spodziewać właśnie w tej relacji do końca tego miesiąca. Także serdecznie zapraszam. Wybrałem też taką talię całkiem jesienną, wydaje się, także myślę, że jeszcze tutaj na przełomie, można powiedzieć, jesieni, zimy <laughs> możemy sobie takie czytanie właśnie zrobić. Także zobaczmy, co do końca listopada między Wami się może wydarzyć. Dziesiątka mieczy na początku. No, także karty chyba od razu komunikują całkiem, całkiem ważną sytuację, która teraz będzie się dziać między Wami. To znaczy bardzo mocna energia, która pokazuje moment przeciążenia, ale również coś, co zaczyna wreszcie wychodzić na jaw. Czyli jakby tutaj widać, że między Wami zbliża się taki moment, chwila, w której pewne napięcia, jakieś niedopowiedzenia lub cicha presja po prostu tracą siłę, bo osiągnęły swój limit. Czyli to jest energia końca relacji, ale, znaczy to nie jest energia końca relacji, przepraszam, ale końca pewnego sposobu funkcjonowania. Takiego, który już nie dawał wam przestrzeni. Być może męczył siebie albo jego w jakiś sposób. Czyli wszystkie te małe frustracje, które zamiataliście pod dywan, zaczynają być zbyt ciężkie, by je dźwigać dalej. I właśnie dzięki temu robi się przestrzeń na coś nowego. Nawet jeśli najpierw odbierasz to jako przesyt lub zmęczenie. W tej karcie pojawia się takie wrażenie, że obie strony czują podskórnie, że tak jak jest teraz, tak już być nie może. Więc napięcie zaczyna samo się wypalać. To jest często moment, w którym ktoś z was przestaje udawać, że wszystko jest spoko i zaczyna myśleć bardziej szczerze, głębiej, dojrzalej. To daje między wami energię takiej brutalnej klarowności, która paradoksalnie działa wręcz uzdrawiająco. I to trochę wygląda tak, jakby, jakbyście oboje mieli wrażenie, że jakaś sytuacja dotarła do ściany, więc jedyne co, co można zrobić, to wreszcie powiedzieć prawdę. I nawet jeśli to jest trudne, to właśnie ta otwartość zaczyna między wami pracować bardzo intensywnie. E, więc widać, że te dni przynoszą też ulgę po dłuższym oczekiwaniu. Jakbyś w końcu przestała czekać na jego ruch z napięciem w brzuchu, zaczynasz patrzeć na sprawę bardziej z dystansu, bo poziom energii, poziom emocji w tobie przekroczył pewną granicę i to paradoksalnie To jest taki moment, który daje ci siłę. Energia między wami robi się przez to bardziej autentyczna, mniej udawana, mniej obciążona próbą kontrolowania wrażeń i reakcji. To jest taki moment, kiedy wszystko, co było trudne, zaczyna zwyczajnie opadać, bo nie da się już tego nie zauważać. I w tym opadaniu pojawia się miejsce na nowy rozdział komunikacji. Więc w tej karcie, jednej, ale jakże mocnej właśnie, bo o tym mówiłem na początku, kryje się taki, taka zmiana dynamiki. Coś, co wcześniej ciebie bolało, teraz zaczyna przenosić jakby większy ciężar na niego. Czyli on zaczyna czuć konsekwencje własnego wycofania, czy, czy braku działania między wami. Nawet jeśli teraz nie mówi o tym wprost, to nie jest to, to nie jest to energia kary, tylko bardziej przebudzenia po stronie tej osoby. I to jest bardzo dobre. To jest, to pokazuje przełom, który gdzieś do końca listopada się wydarzy, więc fajnie, bo przydałoby się w końcu, nie? Żeby taki przełom, takie olśnienie trochę nastąpiło. Miejmy nadzieję, że za tym pójdą działania. Że za tym pójdzie realne działanie, które no, sprawi, że generalnie poczujesz się w tej relacji lepiej. No ale o tym być może dowiemy się za chwilę. To, co też w sumie ważne, co też jeszcze dopowiem do tej karty, to jest to, że można też jakby wyczuć, że to, co się teraz dzieje, prowadzi was do bardzo mocnego re- resetu emocjonalnego. Te ostatnie dni listopada mają, mogą mieć taki, że tak powiem, vibe bolesnej prawdy, która uwalnia. Być może ten listopad już w tym momencie zaczął się tak troszkę chaotycznie, czy, czy w pewien sposób e, nie do końca po twojej myśli, powiedziałbym. E, być może pewne kwestie nie zostały dopięte tak, jakbyś chciała. Natomiast e, no właśnie, tam gdzie wcześniej była walka o kontrolę, czy, czy jakąś taką dominację, zacznie się pojawiać większa otwartość i to oczywiście na plus. E, I tam, gdzie oczywiście była stagnacja, również zacznie się ruch, nawet jeśli najpierw w formie chwilowego chaosu, to jednak jest to coś, co w jakiś sposób się zmienia. No i oczywiście pokazuje nam, że tutaj między wami jeszcze coś jest żywego, nie? Bo też to jest jakby taki sygnał, który z tego wychodzi. Ten retest czy, czy, czy reset tych emocji może być również długoterminowo czymś, co da wam no coś lepszego, coś dobrego generalnie. Także jest to całkiem, myślę, fajna karta na start. Mocna, ale też fajna. W drugiej pozycji tymczasem mamy Królową Mieczy, która, no właśnie, znów miecze, tymczasem królowa, znaczy tym, tym razem królowa. I tutaj energia tych dwóch kart Zaczyna tworzyć bardzo wyraźny obraz tego, co dzieje się między wami, co będzie działo się w najbliższych dniach. Widać, że po tym wewnętrznym przesycie, który wprowadziła wcześniejsza karta, pojawia się całkiem ogromna potrzeba jasności i absolutnej szczerości. To jest taki moment, kiedy emocje już nie rządzą sytuacją, bo zostały wypalone do granic. Na ich miejsce wchodzi chłodniejsze, ale bardzo zdrowe podejście. Ta kombinacja pokazuje, że zaczynasz widzieć sprawę znacznie wyraźniej, tak jakbyś, tak jakby ktoś otworzył okno po burzy i nagle powietrze stało się bardziej ostre, przejrzyste, ale też niewygodnie prawdziwe. Energia między wami robi się bardziej konkretna, mniej, mniej mglista, mniej zależna. Stąd też jest to energia sprzyjająca przełomowi. Końcówka listopada będzie tutaj naprawdę obfitowała w szczerość. To jest dobre. To jest, myślę, dobre. To jest ten kierunek, który raczej chcemy obierać. W tej konfiguracji tych dwóch kart widać też, że twoja postawa zaczyna działać na niego w bardzo taki charakterystyczny sposób. To znaczy, kiedy ty stajesz się klarowna, zdecydowana i bardziej analityczna, on przestaje czuć się w pozycji, w której może sobie pozwolić na półśrodki czy jakieś uniki. To, co jeszcze kilka dni temu mogło spra- jakby mógł spróbować wygładzić albo przemilczeć, to teraz wraca do niego jak echo i wymaga reakcji. Czyli dzięki tej energii między wami tworzy się pewien rodzaju, pewien rodzaj napięcia, ale już nie emocjonalnego, tylko takiego, które wymusza ruch do przodu. To jest napięcie konstruktywne, które popycha was w stronę rozmowy lub zmiany zachowania. I uwaga, co najciekawsze, zaczyna w nim kiełkować poczucie, że jeśli on nie zacznie być szczery, to ty po prostu odłączysz swoje emocje i zamkniesz drzwi. Zatrzaśniesz wręcz. I to go oczywiście w pewien sposób mobilizuje. No, jakby nie było, jest to taka mała presja. No i w tych dwóch kartach to, co też wyczuwam, to jest to, że w najbliższych dniach to ty stajesz się tą stroną, która trzyma kierownicę, choć robisz to spokojnie i bez presji. Przestajesz pozwalać sobie na czekanie w napięciu, bo zmęczenie, które wcześniej było ciche i ciężkie, teraz przeradza się w siłę. I ta siła nie jest agresywna, jest logiczna, elegancka, przemyślana. Dzięki temu energia między wami zaczyna porządkować się. Zaczynasz widzieć to, czego wcześniej nie chciałaś dostrzegać, bo emocje być może zasłaniały ci ten obraz.
Teraz jest inaczej. Twoja intuicja e, rozumie sytuację i jakby trafnie i odpornie na emocje, na złudzenia, jesteś w stanie to obrazować sobie. To daje ci ogromny spokój, nawet jeśli na powierzchni może wyglądać jak chłód. Natomiast w nim, żeby troszkę odbić i zrobić lustro, takie mini, w nim natomiast zaczyna się proces lekkiego niepokoju, ale takiego, który prowadzi do działania, to znaczy on zaczyna czuć, że nie może być już bierny, bo zmienia się klimat między wami. Tam, gdzie wcześniej mógł liczyć na twoje zrozumienie i miękkość, teraz natrafia na twoją granicę, która jest jasna, ale nie agresywna. I to sprawia, że on zaczyna myśleć inaczej, bardziej poważnie, bardziej odpowiedzialnie, mniej impulsywnie. Energia tych dwóch kart pokazuje, że to właśnie w najbliższych dniach może pojawić się taki moment, w którym on zacznie z tobą rozmawiać z większą szczerością, nie dlatego, że ma ochotę na konfrontację, tylko dlatego, że poczucie, że jakby poczuje, że ty już nie przejmiesz półprawd, nie przyjmiesz półprawd. I to jest piękne, bo buduje zupełnie nową dynamikę między wami. Także brzmi to naprawdę, naprawdę nieźle dla twojej strony. Dla niego chyba nie zupełnie. Natomiast być może jest to pozytywne, <laughs> szczególnie dla ciebie. W międzyczasie, jeśli czujesz potrzebę rozkładu prywatnego, jeśli masz jakieś pytania do kart, które odczuwasz, że chciałabyś poznać odpowiedź na te pytania, to zapraszam na stronę duchowy kierunek kropka p l. Tam znajdziesz moje pytania, czytanie prywatne, także możesz takie czytanie zamówić i otrzymać odpowiedź do czterdziestu ośmiu godzin lub w przypadku większych czytań nawet do dwudziestu czterech godzin, także myślę, że całkiem, całkiem sprawnie. E, Także można kliknąć w link w opisie lub wpisać duchowy kierunek kropka p l. Zapraszam. Tymczasem, ohoho, Rycerz mieczy. Rycerz mieczy. Powiem szczerze, ciekawy rozkład, prawda? Mamy trzy razy miecze. Trzy razy miecze to jest nie, nieprzypadkowe na pewno. E, I ta kombinacja tutaj się całkiem ciekawie nam rozwija, ale jednocześnie nie zmieniając tempa. Tutaj domyka się obraz tego, co dzieje się między wami, co będzie się działo w najbliższych dniach do końca tego miesiąca, do końca listopada.
No i uwaga. O tyle, o ile, tak jak powiedziałem, temperatura się nie zmienia, o tyle tempo się może lekko zmieniać. To znaczy rycerz mieczy jest szybki. Widać wyraźnie, że po tym momencie przeciążenia i brutalnej klarowności pojawia się ruch. Nagły, dynamiczny, wręcz niecierpliwy. Czyli on zaczyna działać szybciej niż mógłby, niż mógłby ci, niż mogłoby ci się wydawać. A ta zmiana wynika z tego, że twoja nowa, klarowna postawa stawia go w miejscu, w którym nie może już trwać biernie. Czyli tam, gdzie dotychczas pozwalał sobie na ciche wycofanie czy opóźnienia, teraz pojawia się impuls, by przejąć inicjatywę. Więc to wygląda tak, jakby jakaś bariera w nim pękła i nagle poczuł, że jeżeli czegoś nie zrobi, to straci coś ważnego. Więc ta energia niesie sporo adrenaliny, ale też potrzebę działania. Nawet jeśli nie wszystko jest, nawet jeśli nie wszystko ma jeszcze poukładane. Tutaj można wyczuć, że ten ruch po jego stronie nie będzie subtelny. To nie będzie delikatne sondowanie gruntu, tylko to będzie bardziej takie podejście w stylu muszę to wyjaśnić, muszę się odezwać, muszę zareagować. Jest to wibracja konkretu. Czasem nawet zbyt bezpośredniego wręcz, ale jednak wynikającego ze szczerej potrzeby przełamania napięcia. On może działać impulsywnie, ale impulsywność w tej konfiguracji nie jest destrukcyjna typowo. Jest przejawem odwagi, która w nim dojrzewała, tylko brakowało jej detonatora, takiego zapalnika. A w tym przypadku tym zapalnikiem stała się twoja jasność, granica i emocjonalny reset. Ta energia powoduje, że atmosfera między wami nagle robi się bardziej żywa, bardziej gęsta, dynamiczna, a to, co ostatnio stało się, stało w miejscu, zaczyna ruszać, ruszać się po prostu, jakby ktoś dodał ognia pod spodem. I to brzmi całkiem, myślę, dobrze. Tymczasem wypadła na karta, także ona się gdzieś tutaj wyrywa. E, no, mamy pazia. Także ciekawie, bo tutaj figury dworskie się pojawiają. E, figury takie dosyć e, zawsze wprowadzające dużo takiej energii innej, powiedziałbym. E, w tej karcie pojawia się bardzo szczególna energia i ona odpowiada nam o tym, co on zrobi wobec ciebie do końca listopada, do końca miesiąca. I właśnie, szczególna energia karty Pazia Pentakli pokazuje początek działania z jego strony, ale nie impulsywny, nie chaotyczny, tylko taki, który wyrasta z realnej potrzeby, żeby coś, że tak powiem, ustawić, coś poprawić, coś zbudować od podstaw.
Czyli on zaczyna wchodzić w tryb bardziej przyziemny, konkretny, praktyczny. To nie jest gest wielki, dramatyczny ani romantyczny. To jest jego pierwsza próba, by przejść z myśli na działanie. I to działanie dotyczy czegoś istotnego. Widać w nim, że jakby zaczyna traktować tę sytuację trochę inaczej. Nie jak emocjonalny chaos, ale jak coś, czym trzeba się zaopiekować. On zaczyna planować swoje ruchy wobec ciebie, nawet jeśli z zewnątrz wygląda to skromnie lub nieśmiało. Jego energia robi się bardziej skupiona, bardziej uważna, bardziej nastawiona na efekt niż dramat. Więc myślę, że jakby to pokazuje nam, że on może zacząć się interesować tobą w bardziej taki sposób świadomy, namacalny. Nie tylko na poziomie słów, ale poprzez gest, który coś znaczy. To nie musi być od razu wielka deklaracja, to może być coś pozoru prostego, jakaś propozycja spotkania, do pytania o coś ważnego, inicjatywa, by ustawić temat, który wcześniej był rozmyty. To jest też taka energia tego, że on może w najbliższych dniach poważniej myśli o tym, co może ci dać. No, również oczywiście w kontekście świąt, ale też takich bardziej e, emocjonalnych kwestii, nie? Jakości, realnej jakości. E, także całkiem to tak brzmi, wiesz, taką, taką energię postarania się, powiedzmy, ma dzisiaj i do końca miesiąca. Więc końcówka listopada przynosi próbę stworzenia czegoś, co można nazwać pretekstem do zbliżenia. Na pozycji piątej e, wisielec. Hmm, wisielec. Wisielec, e, nasz, nasz, e, nasz wisielec, który sobie wisi i sobie e, i sobie wisi. E, no, energia tych dwóch kart zaczyna układać bardzo ciekawy obraz jego działań wobec ciebie. Widać, że po tej pierwszej delikatnej, konkretnej próbie zrobienia kroku w twoją stronę pojawia się moment zatrzymania, ale nie w sensie wycofania, to jest bardziej zawieszenie, które ma w sobie ogromną wartość, bo on zaczyna też patrzeć na waszą, na waszą relację z zupełnie innej perspektywy. Zaczyna również patrzeć na twoją reakcję, która jest ważna, którą wcześniej być może trochę jakby olewał. Czyli zatrzymuje się po to, żeby sprawdzić, co się dzieje aktualnie po, tej, po tym ruchu. E, Natomiast faktycznie ta karta pokazuje, że on może zawiesić działanie, bo dostrzega coś ważnego. Że aby ruszyć dalej z tobą, musi odpuścić pewien stary schemat, który w nim żył od dawna. Więc możesz spodziewać się, że końcówka listopada między wami będzie całkiem emocjonalna, powiedziałbym. No tak, tak tutaj w tym kierunku to idzie. Mimo że pojawiają się same miecze. Zobaczmy. Numer cztery, znaczy czwarta karta mieczy na pozycji szóstej. Także widać tych mieczy sporo, ale to nie oznacza, że tutaj nie ma tych emocji. Wręcz przeciwnie właśnie w tym wypadku. On o tych emocjach całkiem sporo myśli. I na koniec, na koniec drugiego pytania, piątka mieczy, która domyka tę energię bardzo takim prostym przekazem. Można poczuć, że pojawia się w nim frustracja, ale nie do ciebie, tylko na samego siebie. On wie, że zrobił krok, ale albo go nie zauważyłaś, albo odebrałaś źle. Dlatego też w końcówce listopada będzie chciał to, że tak powiem, poprawić. Także do końca listopada on zrobi wobec ciebie krok, który będzie szczery, namacalny i pokazujący gotowość do budowania czegoś realnego. Po tym kroku nastąpi moment zatrzymania, w którym może, może zacznie jakby patrzeć na waszą relację z nowej perspektywy i również widzieć twoje reakcje. Czyli dzięki temu będzie wiedział, co poprawić też. Tak to widzę. Także to tyle w tym rozkładzie. Dziękuję serdecznie za wysłuchanie do końca. Zapraszam na duchowy kierunek kropka p l, jeśli potrzebujesz rozkładu prywatnego. Tymczasem serdecznie dziękuję. Życzę pięknego dnia i wszystkiego, co najlepsze. Do usłyszenia. Hej!